Dobry wieczór Państwu, z tej strony Władysław Kajdan. Witam serdecznie w trzecim odcinku Pal Hajs T V. Dziś pokażemy Państwu relację z wyjazdu Wowunia do stolicy na plan teledysku Tedego oraz Tuniziano do utworu Mamy się lepiej. Nasz ulubiony raper wraz ze swoim dzielnym operatorem są już razem na stacji i czekają na pociąg. Marcinie, oddaję Ci głos.
Dzień dobry Państwu, mamy godzinę siódmą czterdzieści pięć, jest piątek, jedziemy do Warszawy. Pogoda dopisuje, wszystko jest fajnie.
Ale po co my tam jedziemy?
No my, po co?
No właśnie, to jest...
Właśnie to jest pytanie, po co my tam jedziemy? Generalnie jedziemy klasycznie jak prawdziwy łodziak, jedzie do Warszawy. Jedzie po to, żeby wybrzydzać, narzekać, mówić, że ludzie są chujowi.
Mi się już nie podoba.
No, Mietkowi się już nie podoba, a mi się zacznie nie podobać już w pociągu. Setki godzin w pociągach, gapiąc się w kibel. Tak wygląda właśnie nasza alibi. Jedziemy sobie do Warszawy. Pozdrawiamy wszystkich kurwa oglądających. Tak się robi hip-hop. Jesteśmy w Warszawie. Udało się w końcu jakoś dotrzeć. Teraz kierujemy się do sklepu Peleny Stolica, żeby dowiedzieć się, co dalej mamy ze sobą zrobić. Bo na razie kurwa nie wiemy nic, jak zwykle.
Tak.
Szukam stu pozytywnych osób, które ocenią mój entuzjazm, komunikatywność. Proszę. Skala od jednego do dziesięciu dla mnie. dziesięć, proszę.
Dobrze, nie pomogę, piszę tutaj zero.
Chociaż po pięć złotych się złóżcie dla dzieci.
Ja nie mam pięciu złotych, jak miał, to do Warszawy nie przyjeżdża.
Cześć, tu mówi Jakuza, oglądacie Pal Hajs T V. Trzeci odcinek tego jakże pięknego cyklu telewizji, prawda, dla wszystkich hajsopalaczy, można by rzec. No i tak zastanawiałem się, cóż mogę przekazać, prawda, inteligentnego na planie, prawda, takiego nagrania.
Cześć, to ja, twój ulubiony Arab.
Switaś na focia, nagrywaj mnie.
Siemano, skurwysyny, są Sermik, T D F, D J Tuniziano. Są dziewczyny, są kebaby, jest wszystko, jest rap.
To to, że znamy się z Wuwuniem od, prawda, czterech lat, lada dzień będzie pięć lat.
Ale jaką anegdotę? Człowieku, ja nie znam żadnych anegdot. Dwójka. Jestem D J Mako, a ty oglądasz Pal Hajs T V. Krótko mówiąc, co ja mam powiedzieć? WuWunio po prostu wpierdolił mnie na grubą mukę.
Bardzo długie.
Moi drodzy, to jest Pal Hajs T V, jedyna telewizja, która pali portfele. Jak niegdyś program Bezele, cokolwiek człowieku, idzie D J Tuniziano, bo właśnie teraz jesteśmy na planie jego nowego teledysku Mamy się lepiej. Kontynuacja kawałka Mamy się dobrze, prequel kawałka Mamy się w chuj zajebiście, który już w przyszłym roku. Tymczasem Mamy się lepiej. Gruby banger, produkcja Sermichów, wiadomo, rap, pan T D F, do tego jeszcze Tuniziano w tak zwanych breakach, czyli gruby lans, człowieku, bo gościu lubi się przylansować.
No słuchaj, wiesz, trzeba się wczuć, to muszą być te emocje, wiesz, dużo obserwacji ludzi, kurwa, trzeba chodzić po tych bramach, stary, patrzeć na tych ludzi, chodzić po tych koncertach.
Jaram się tymi twoimi filmikami, człowieku, to jest dobre. Ten, tam jest ten operator, co go kurwa nigdy nie widać, co go tylko słychać, nie?
Ostatnio na przykład jak widzieliśmy się z, w Mielnie z kolegą Marcinem, znanym wam bardziej jako WuWunio, e, miałem okazję znaleźć zupełnie przypadkiem e, coś na ziemi. Marcin bardzo się ucieszył, że ja to znalazłem, e, bo okazało się, że on to zgubił, a kiedy już się ucieszył, że ja to znalazłem, to cieszyliśmy się obaj.
No pff, to chyba oczywiste, stary, każdy to wie i nie trzeba tego tłumaczyć, nie?
No.
Mamo, zadzwonię potem, udzielam wywiadu.
Jakieś tam nogi długie, wiesz, tyłeczek jakiś można obejrzeć.
Wpadnę pojeździć na rowerach.
Uuu, w trzecim odcinku jestem, kurde.
No.
No, jeszcze, jeszcze dwa i ten, i taki, można powiedzieć, jubileusz.
Tak.
Piąty odcinek, nie?
A w tym klipie ekskluzywnie nasz przyjaciel WuWunio rozpierdala Warszawę. I to mi się podoba. Właśnie tak. Peace yo.
Tak się robi hip-hop. Warszawa, kurwa. A teraz zobaczcie, jak bydło rzuca się do wejścia do pociągu. Warszawa gniecie, no. Z tego miejsca wszystkich gorąco pozdrawiam, prosto z kibla w pociągu. To był trzeci odcinek Pal Hajs T V. Widzimy się w następnym. Jeśli wam się podobało, klikajcie tutaj i subskrybujcie nasz kanał.